Witam wszystkich nad wodą w ten piękny poniedziałkowy dzień. Mamy godzinę 7. Przyjechałem na taki stawek połowić szczupaków. Zobaczymy, czy coś się uda złowić i wypróbować kilka nowych przynęt przy okazji. Dzisiaj będę chciał połowić trochę na przynęty metalowe. Kupiłem tutaj kilka takich różnych, na którą by tu spróbować. Może spróbujemy na taką przynętę. Taka obrotówka spora. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Jest tutaj dosyć płytko, ale teraz było dosyć dużo obfitych opadów deszczu i ta woda troszkę się podniosła, napłynęło troszkę ryby z tej dużej rzeki. Tak jak już wcześniej mówiłem, ta rzeka łączy się tam, ten stawek łączy się tutaj z rzeką. Także jest szansa, że tego szczupaka trochę tutaj naszło z tej rzeki i teraz będzie możliwość go złowienia. Okej. Zaraz wykonamy pierwszy rzut, zobaczymy, jak ta obrotówka chodzi. Fajnie chodzi. Okej. Już pierwsza ryba jest. Pierwszy rzut, pierwsza ryba. <laughs> Malutki szczupaczek. Ale malutki. Malutki szczupaczek. Pierwszy rzut i od razu ryba. Ja cię kręcę. Nie chciałbym, żeby mnie poharatał tutaj. Pierwsza ryba i od razu haratnięcie. Się w sumie nie zapiął aż tak źle. O, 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 wyszło. Taki szczupaczek.
Jest kolejna ryba. Jeszcze mniejsza niż poprzednio. Z tego samego miejsca praktycznie uderzył zaraz drugi, trzeci rzut. Ale się zapiął. Taki malutki, kurczę. Nie chciałbym go tu za bardzo poharatać. Okej, taki szczupaczek. Poszedł. Ostatni rzut z tej strony. Będziemy iść na nowe miejsce. No nie powiem, nie powiem, zapowiada się nie najgorzej. Dwa szczupaki z pierwszego miejsca. Jest ostatnie podrygi lata. Rano już zaczyna robić się zimno. Dzisiaj termometr pokazywał 4 stopnie tylko rano. To już jest naprawdę dosyć zimno. Spróbujemy, wejdziemy. Tutaj jest takie jedno miejsce. Dawno tu nie łowiłem ryb, byłem tu ostatni raz jakieś 2 lata temu. Ale są ładne miejscówki. Spróbujemy wyhaczyć jakiegoś szczupaka jeszcze. Mam nadzieję, że się nie skończy na tych dwóch. Oj. Ale przycięłem takiego malutkiego. Przyatakował od razu po rzucie. No nic, tu było tylko jedno uderzenie. Idziemy na następną miejscówkę. Troszkę pozarastało. O. Oj, ktoś sobie nawet łódkę zrzucił. No nic, zobaczymy, tu już jest trochę głębiej. Spróbujemy tu. Siedzi. Aj, zszedł. A nie, jest chyba. Jest szczupaczek. Uderzył w przynętę tak ostro. Aj, aj, aj. Wszedł mi tu w zielsko. Jeszcze jeden rzut, ostatni. Ten jeden szczupaczek troszkę przepłoszył tutaj może, jak coś stało więcej. To nic, tam dalej też są ładne miejsca. No, jest dość hardkorowo, nie powiem. Pozarastało. Ale przynajmniej nie widać, żeby ktoś tutaj chodził. Nie widać żadnych śladów, ścieżka nie jest udeptana, także jest szansa, że ryby będą.
O, przedarłem się do ostatniej miejscówki. Są tu, kurcze, pająki giganty. Bardzo czysta woda. Jest. Jest ładny szczupak. Nie wiem, jakiego tu wyciągnę. Nie jest aż taki strasznie duży, ale młynki wali. No taki z 60 cm. Grubasek. Spróbuję go jakoś delikatnie wyczepić. O. Tutaj musi być szczupak. Tu zawsze był. Dobrze, ostatni rzut. O, był atak. Jest, siedzi. Jest niewielki szczupaczek. Zaczepiony za boczek. Widziałem, jak atakował. Nie wtrafił w przynętę. Taki malutki gargamelek. Na razie moje przewidywania się sprawdzają. Przez to, że tej wody przybyło po tych deszczach, te szczupaki weszły tutaj. No i już się udało kilka złowić. Nie były to duże okazy, ale w tym roku mam po prostu jakiegoś pecha do dużych okazów i łowię tylko małe. Tutaj są takie stanowiska, gdzie się łowi przy samiutkim brzegu. Głęboko jest zaraz trzcina, wydaje mi się, że tutaj powinno coś stać.
Aj, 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 aj. Albo to był szczupak, albo coś podhaczona jakaś ryba. O, ktoś pomyślał o wędkarzach chyba. Tu ktoś sobie ogródek zrobił. Pomidory. O, coś siedzi. Mały szczupaczek. Dobra. Poszedł. Dobra, ostatni rzut tutaj. Rzucimy jeszcze w tym miejscu, gdzie zawsze zaczynam tak naprawdę łowienie. Zawsze coś tutaj się działo tak naprawdę. Zobaczymy. Już mówię, że już koniec, już ostatnie miejsce, ale sami wiecie, jak to jest. Kiedy jest taka ładna pogoda, nie wieje, spokojnie i ryby żerują tak naprawdę, coś się dzieje. Siedzi. Malutki. <laughs> Taki kurczę. O, o, wyszło. Taki malutki szczupaczek. Ach. Zobaczymy, czy jeszcze jakiś. Bardzo dużo małego szczupaka tutaj jest.
O, ale przyciął. Ale. Kurczę, co to się stało? Nie wiem, czy to widzieliście, ale był ładny szczupak. Przyciął przy samym brzegu tutaj. Aj, teraz to już na pewno nie weźmie. Rzucę 2-3 razy, ale to tylko tak kurczę. No a byłaby na sam koniec ładna ryba. Nie był jakiś olbrzym, ale taki z 60 cm. Niedobrze. Zepsuć takie branie na sam koniec. Bardzo niedobrze. Dobra, ostatni rzut. Ładny ostatni rzut. Nie ma. Były tutaj dwa szczupaki, jeden złowiony, drugi ukuty. I tyle.
Ja już się będę zwijał.
Już jest późno. Która jest godzina? Godzina jest 20:17. Żona pisze, żeby już wracać. Także się zwijam. I hejka, do usłyszenia. Auto stoi. Mam nadzieję, że nie zgubiłem kluczyków. Tu jest jeszcze jedna taka fajna miejscówka. Aj, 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 aj. Jak nie wejdę, to nie zasnę. Dosłownie dwa rzuty. Albo nie, jeden rzut. Jeśli coś uderzy, to ma uderzyć, a jak nie, to nie. Nie ma. Uff. Teraz już naprawdę idę do samochodu.